O! Coś leci. Po cieniu musimy rozpoznawać. O cholera! Ale nas rozerwało. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam z gry Dead Space Remake. Spotykamy się dokładnie w tym miejscu, w którym zakończyliśmy poprzedni odcinek. W tym miejscu uciekał nam jakiś wykręcony typ. Ja nie wiem, czy to był wyznawca tej sekty, czy coś. Mam nadzieję, że rozwiążemy tą zagadkę. Zapraszam do oglądania. Co to za koleś w ogóle tu na nas wyskoczył? Czy czegoś tu się jeszcze obawiać? Tam coś chyba jest wielkiego. Żeby te kolce z boku, czy co to jest na ścianie, na nas nie wyskoczyło.
Zasilanie z oczyszczania wody przekierowane do dział ADS.
Udało się, działa ADS uruchomione. Teraz... Czekaj. Celowanie automatyczne wyłączone. Brak danych do kalibracji. Kurwa, nie ma autocelowania. Działa są bezużyteczne.
A celowanie ręczne?
Chcesz tam wyjść, gdy wokół spada tyle syfu i celować działami ADS ręcznie?
Gdy zapewnię działom odpowiednią ilość danych celowniczych, system się skalibruje. Masz lepszy pomysł?
Chryste. Otworzę wyjście na zewnątrz statku. Obyś wiedział, co robisz.
Serio? Mamy wychodzić na zewnątrz? Nic tu do podniesienia więcej nie ma. Może to być ciekawe doświadczenie. Pokój przygotowań. Kurde, ale te tekstury w nas wlazły tu jakby. Czy czuję się przygotowany? Nie wiem, drodzy państwo. Tu nic. Czyli może byśmy sobie zamienili ten miotacz ognia?
Paliwo do miotacza to mamy, tak. To jest pod trójeczką te dyski, by przydało się je zdobyć gdzieś. Może na razie tak zostawmy. Otwarto. Dziękujemy, przyjacielu. Na które pięterko? A nie mamy zbytnio wyboru tutaj. Czyli taka winda tylko, żeby między dwoma poziomami się przemieścić.
Jaki jest plan?
Sparuję kilka dział ADS z jednym z moich narzędzi. Namierzę asteroidę, działa ją zniszczą, a ja skalibruję system.
Odebrano wezwanie ochrony.
Nie mamy wyjścia. Zrób to.
Zapiszmy sobie przed tą kalibracją, bo to może być wyzwanie. Nie wiem, czego się spodziewać na zewnątrz z tymi działami. Może być to... Może wyjść nam to bardzo zabawnie. Gaśnicę. Ja na wypadek, gdyby pożar
Próżnię. Przejście w nieważkość. Synchronizacja systemu celowniczego.
Nie kumam tego. No niby celuję, ale tu się nic takiego nie dzieje też z tymi działkami.
Synchronizacja systemu celowniczego. Uwaga! Naruszenie spójności kadłuba.
Dobra, gro.
Synchronizacja systemu celowniczego.
No i co? Kto tu we mnie atakuje jeszcze? A! Dobra, tu mamy coś do podniesienia. Wydaje się mi to nasz cel.
Tlen bym chciał szybko mega. Tylko żebym ja wyhaczył, jak się tym celuje.
Synchronizacja systemu celowniczego.
Okej.
Kalibracja ukończona. Celowanie automatyczne włączone.
Dzięki, gro. Za automacik.
Uwaga! Spójność kadłuba zbliża się do poziomu krytycznego.
Czy my tu coś jeszcze mamy ogarnąć?
Synchronizacja systemu celowniczego.
I co, ja nadal nie mogę stąd wyjść? Niż asteroidy, dobra. Dobra, czytamy, kurczę, tą grę, a nie tak jak ja tutaj się zastanawiam, a wszystko jest czarno na białym napisane. Gdzie mamy asteroidkę?
Kalibracja ukończona. Celowanie automatyczne włączone.
Ale one nadal nie są jeszcze otwarte. Wszystkie musimy skalibrować chyba ręcznie. Na to wygląda, ja tutaj nieuważnie słuchałem generała. Na to wychodzi, tak. Ten nie jest skalibrowany jeszcze to działko. Jeżeli je skalibrujemy, to to już będzie finito.
Synchronizacja systemu celowniczego. Przenoszenie danych ukończone. ADS skalibrowany.
Dzięki. Dzięki, Ishimura. Że już kalibracji.
Działa ADS na statku są włączone. Dzięki Bogu. Włączam autopilota. Wracaj do środka, Isaac. Chyba już wiem, co musimy zrobić.
Wracamy, wracamy. Kurczę, w tej nieważkości ciężko się lata. Ale fajna mechanika.
Kurde, ale ile życia też tu straciliśmy.
Wyjście z nieważkości.
Okej, jest tlenik.
Wyjście z próżni.
Ale jedną apteczkę zdobyliśmy, nie? Więc możemy ją sobie zdecydowanie zużyć w tym momencie. Myślę, że to jest dobra okazja. No tak mało naboi, to ja wam powiem, nie mieliśmy już długo. Aż sobie zapiszę tu, drodzy państwo, grę. Nie wiadomo, czy znowu by się nie wywaliła, czy coś w tym rodzaju. A wolę nie ryzykować i powtarzać tyle, bo pierwsze reakcje są najlepsze.
Isaac, Hammond, właśnie przechwyciłam transmisję z medycznego.
Coś tam jest?
Co o tym myślicie?
Mówi starsza oficer medyczna Nicole Brennan. Medyczny jest azylem. Wszyscy ocalali, dołączcie do nas.
Nicole, wracam na medyczny.
Tak myślałam.
Pójdę na mieszkalny i poszukam ocalałych z mostku. Odezwę się.
Pokład mieszkalny. Może wie coś, czego my nie.
Ile rozdziałów ta gra ma? Czwarty rozdział ukończony. Kurde, nawet zwykłe drzwi potrafią mnie wystraszyć. Całkiem nieźle z nimi poszło.
Nie można określić poziomu uprawnień.
No jak? Przecież wszyscy wiedzą, że mam drugi poziom uprawnień, ale okej, możemy mieć jeszcze trzeci. Dobrze, że chociaż miotacz jest full. On może być, ale jeszcze czekajcie, jakbym sobie podmienił generalnie to działko, które mamy. Tylko zamiast czego bym to wrzucił? Zamiast tego, nie? Chyba w tym momencie. Zawsze to są jakieś naboje dodatkowe.
Tam mamy się udać. Czy ja w ogóle tu zaglądałem, jak ten wielkolud na nas wyskoczył? Musiałem zaglądać, bo mamy tu warsztacik. Czy ja mogę coś zrobić? Chyba jakiś węzeł zdobyłem. Dokładnie. Tak zróbmy w tym momencie. Punkty życia przez tlen. To może być zbawienne, żebyśmy sobie zwiększyli ilość punktów życia. Też nie zwracałem, bo już raz nam się zwiększały. Czy ten paseczek jakoś jest dłużej wytrzymały, czy jak to wygląda?
Wymagane uprawnienia poziomu trzeciego.
Okej, tu chociaż wiemy, o co chodzi.
Uprawnienia potwierdzone.
Ja tyle pozostawiałem? Dajcie znać w komentarzach. Ale zaskoczył nas typ, ale zaskoczył. Co my możemy tutaj wziąć sobie? Schemat przesłany, możesz już kupić przedmiot. Kombinezon poziomu trzeciego. Nowy przedmiot dostępny do kupienia. Uprząż supersymetryczna. Trzeci poziom za 20 koła. A czy jest coś, co ja mam w ogóle na sprzedaż, co jest cennym przedmiotem? Amunicja do lasera stykowego. Sprzedaj go w sklepie, zamień na kredyty. Tak jest. Słuchajcie, brakuje mi 2000. Co ja bym mógł tu sprzedać? Naboi trochę szkoda, nie? Kup. Ile taka apteczka? 2 koła. Ta większa 5, ale przecież ona o 2 tylko zwiększa. Nic, dobra, ryzykujemy. Idziemy na całego, drodzy widzowie, i nie kupujemy nic, postaramy się przeżyć.
Uprawnienia potwierdzone.
Ja wiem, drodzy państwo, ale my się cofniemy do tego warsztatu. Sklepu właściwie. Bo zdobyliśmy materiał do sprzedaży i będziemy mogli kupić już kombinezon na trzecim poziomie. Tak, dokładnie. Starczy nam kasiury, nawet jeszcze zebraliśmy. Kurde, aptekę. Kupię pierwszy raz apteczkę, słuchajcie. Pierw ten kombinezon, jak najbardziej chcemy go. Zobaczcie, jakie to jest tutaj. On wchodzi do jakby pomieszczenia, gdzie go reperują, nie wiem, przebierają. Może ktoś tam wychodzi i przebiera go faktycznie. Albo spawarkami go spawają. No teraz czuję moc tą. Czuję, że to jest to. I kupmy jeszcze jedną apteczkę. I to będzie wszystko na ten moment. Nawet ją zużyję sobie tu od razu. Szkoda, że nie mam tu zapisu jakiegoś, bo bym też od razu grę chciał zapisać, skoro tak się wyposażyliśmy. Bo to powtarzać to trochę by było roboty, nie? Jest zapis, fantastycznie, możemy to zapisać, ale nie kończymy na tym naszego dzisiejszego odcinka, dzisiejszego tego, bo nie wiem, ile tego dnia widzicie państwo odcinków. Jeżeli ktoś liczy te odcinki, niech napisze, ile dziś było tych odcinków. Do kolei. Tylko co tu tak ciemno? Gdzie my mamy? My mamy tu pokład medyczny. Dobra, lecimy tam, skoro tam są ocalali. Ocalali? Ocaleli? Nie wiem, jak to się wymawia. Poprawcie mnie w komentarzach, jeżeli wiecie, jak to słowo się wymawia. Kurde, ale świetnie się bawi, świetnie. Kolejny świetny odcinek, świetna zabawa. Wszystko elegancko idzie.
Pokład medyczny.
Z laboratorium chemicznego.
Powiedziałaś laboratorium chemicznego? Ledwo cię słyszę.
Tak. Jego sygnał.
Kurczę, tu ta laska, od której broń wyszarpaliśmy, tu już nic nie zostało, ale wszystko tutaj masakrycznie wygląda. Widać, że tu już byliśmy. Ja myślę, w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Myślę, że to jest dobry moment na to. Jeżeli Państwo dotarli do tego momentu z moim biadoleniem, to koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. Cześć!